Normalnie. Popatrzcie, ja teraz gadam do Ciebie normalnie, rozmawiam, używam kolokwializmów, różnych rzeczy, które też będą zasadami biznesowymi, ale rozmawiam z Tobą normalnie. Dlaczego? Dlatego, że tak rozmawia biznes. Jeżeli Ty zadzwonisz i powiesz, dzień dobry Panie Tomku, e, Mateusz Mrozowski, Panie Tomku, mam do Pana numer stąd i stąd, e, czy znaleźlibyśmy teraz dwie minuty czasu na rozmowę? Tak rozmawia biznes. Czyli biznes jak gada? Swobodnie. Biznes gada swobodnie, czyli o tym, jak mówisz, ma znaczenie. Przestań intelektualizować, przestań robić jakieś zwroty, które kompletnie e, nic nie mówią, jakieś grzecznościowe, o którym też będziemy za chwileczkę mówić, żeby ich nie używać. Bądź naturalny i swobodny. Ważne jest też to, co mówisz, to znaczy przez telefon istotne jest to, żeby przestać pitolić. E, uwielbiam ten fragment, dlatego że pitolenie, list do Kolosan dwa cztery z Nowego Testamentu, jest taki fragment, który mówi o tym, żebyśmy unikali zbędnego pitolenia, czyli zbędnego e, e, takiego obgadywania, gadania, koloryzowania i tak dalej, tak, takiej zbędnej perswazji. To jest bardzo ważne w sprzedaży telefonicznej. Jak dzwonisz do kogoś, bądź konkretny. Przestań pitolić, nie buduj small talkingu, nie rób jakichś, nie wiem, nieznaczących rzeczy. Istotne jest to, co mówisz, to znaczy jak konkretnie dzwonisz. Tylko biznes dzwoni konkretnie. Ludzie, którzy chcą komuś coś sprzedać, z reguły dzwonią na tak zwaną zakładkę, próbują budować jakąś dziwną relację i tak dalej. Kompletnie tego nie mów. Trzy rzeczy. Postawa, tak, to jest bardzo istotne, czyli chodzisz. E, druga rzecz, przestań pitolić, to jest też bardzo istotne i pij, chlej z kimś wódę, a nie delektuj się wodą, czyli mów normalnie. Pierwsza zasada biznesowa.